Siemanko, siemanko, z tej strony Teinrix, witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i dzisiaj pogadamy sobie, czy warto jeszcze grać, albo inaczej, czy warto zaczynać teraz grać w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj wam przedstawię moje zdanie na ten temat. Na początek pokażę wam, jak wyglądają ceny teraz w grze. I zobaczcie sobie, tutaj najprostsze, najtańsze huge, jakie zawsze były. Zawsze to były najtańsze huge, czyli Huge Hell Rock i Huge Happy Rock. Zobaczcie, one kosztowały kiedyś trzy miliony. trzy miliony jak zaczynałem grać w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz kosztują siedemnaście milionów i to są najtańsze petki. Także ja nazbierałem szesnaście przecinek siedem miliona, jestem z tego bardzo zadowolony. Zajęło mi to mnóstwo czasu, ale teraz już nie daję rady ogarniać tych milionów, tak żeby było mnie stać na Huge Happy Rocky. Te, ta kasa idzie tak w górę, że jest masakra. Zobaczcie teraz tutaj, jeżeli chodzi o ekskluzywy. Tutaj ekskluzyw, ja go kupowałem chyba maksymalnie za pół miliona albo za trzysta tysięcy, może nawet trzysta tysięcy za niego dawałem, a teraz już kosztuje milion sto. Następne te ekskluzywy osiemdziesiąt pięć, one były najtańsze, ja je kupowałem chyba za sto sześćdziesiąt, znaczy ostatnimi dniami albo dwa tygodnie temu, tydzień temu za dwieście sześćdziesiąt, teraz już trzysta siedemdziesiąt, to samo tutaj czterysta dziewięć, zobaczcie, no masakra jest, jeżeli chodzi o ceny. Także moje zdanie na ten temat, no jeżeli ktoś chce zacząć grać, no to powodzenia. No to naprawdę powodzenia, bo zbieranie na każdego ekskluzywa, jednego ekskluzywa, no to jest kupa czasu. Kupa poświęconego czasu. No a wiadomo, że to nie są jedyne rzeczy, na które trzeba kasę wydawać w tej grze, więc no powodzenia, jeżeli ktoś chce zdobyć ekskluzywy w grze, to jest naprawdę masakra. W tym momencie zdobywanie milionów, bo tutaj o milionach się mówi, tutaj nie tysiące, miliony, no to jest naprawdę masakra. Kasa idzie ostro w górę. Rano dzisiaj były po piętnaście tysięcy, teraz już są po siedemnaście, wczoraj były po trzynaście. Także jutro, pojutrze, za tydzień to już będzie po trzydzieści milionów, więc powodzenia, jeżeli ktoś jest w stanie uzbierać szybko trzydzieści milionów, zanim kasa wskoczy na czterdzieści pięć milionów. To jest straszne. I teraz powiem wam szczerze, mam te szesnaście przecinek siedem miliona i jak pójdę na Trading Plaza, podejrzewam, że nie znajdę nic w tej cenie, że wszystko będzie ostro zawyżone, więc tak podejrzewam dwadzieścia milionów bym potrzebował, żeby kupić kolejnego huge'a. I wiecie co? Sprawdzimy to. Już lecę na Trading Plaza i zaraz to będziemy sprawdzali. Dobra, i jestem na Trading Plaza, także życzę mi powodzenia. Na samym początku sprawdzę, które huge faktycznie są jeszcze e, najtańsze. Czy to te Happy Rocky, czy może Goblin, bo Goblin też zazwyczaj był tańszy, Peacock ewentualnie, także zerknę sobie, które są najtańsze, zaraz wam dam znać, co mi tu wyjdzie. I tak jest, tak jak myślałem właśnie, Huge Goblin jest aktualnie jeszcze najtańszy za szesnaście przecinek cztery. Także jeszcze raz mówię, trzymajcie za mnie kciuki, wyruszam na poszukiwanie. szesnaście cztery to akurat, no powiedzmy akurat tyle kasy ile mam, więc obym takiego znalazł. Sklep numer jeden. Ok, pierwszy huge i zobaczcie, <laughs> szesnaście cztery tutaj jest wystawiony po dwadzieścia pięć. Tutaj miałem na dole jeszcze Happy Rocka, o właśnie, jest szesnaście osiem, tutaj mamy dwadzieścia, więc naprawdę podejrzewam, że będzie strasznie ciężko znaleźć takiego huge'a. Tutaj mamy następnego goblina, szesnaście cztery oczywiście tutaj wystawiony za dwadzieścia cztery. Dobra, więc przechodzimy do sklepu numer dwa. O kurczaki, no tutaj jestem blisko, Huge Goblin za siedemnaście wziąłbym. Od razu bym brał, ale brakuje mi dwieście tysięcy. No niestety, niestety, chyba że coś sprzedam na szybkości. No nie udało się. Sklep numer trzy, ponieważ tamtego ktoś wykupił. osiemnaście przecinek dziewięć. No jest niżej, ale to nie dla mnie. Tamtego ktoś wykupił, zanim zdążyłem zebrać te dwieście tysięcy, więc niestety szukam dalej. Sklep numer pięć i znowu trafiłem takie po siedemnaście. No i znowu nie mam kasy, więc próbuję znowu zarobić. No i pięć sklepików dalej, to już dziesiąty sklepik, tutaj mamy za siedemnaście dwa, wcześniejszych nie zdążyłem kupić, nie zdążyłem zarobić, więc znów znikły i to bardzo, ale to bardzo szybko, więc te tanie bardzo szybko schodzą. No siedemnaście dwa wychodzi na to, jest, że jest bardzo tanio, także będzie troszkę szukania. No, dwudziesty sklepik, który odwiedzam i znalazłem za szesnaście dziewięć, więc zobaczymy, czy tutaj coś się uda. Znaczy się oczywiście brakuje mi trochę kasy, więc postaram, zatrzymuję się tutaj i postaram się nazbierać tą stówkę, coś sprzedać. E, mam nadzieję, że się uda, zanim ktoś to wykupi. Jeżeli nie, no to oczywiście szukam dalej, ale no jest to już jakiś dwudziesty sklepik. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, dobra, troszkę poszukałem, kilkanaście sklepów dalej. Halo, kliknę. Kliknąłem i kupiłem za szesnaście przecinek siedem, dobrze mówię? Zobaczcie tutaj szesnaście przecinek siedem, także udało się. Nazbierałem wprawdzie do siedemnastu milionów, ale udało się znaleźć fajnego za szesnaście siedem, także super. Znaczy się jest, ma dopiero dziewiąty level, nie ma żadnego charmu, ale jest, mam kolejnego huge'a. Także pięknie i fajnie. No jak widzicie, kupę kasy trzeba teraz na nie wydać i pójdzie to tylko wyżej. Gdybym pewnie poczekał do jutra, no to już za dwadzieścia to bym musiał minimum liczyć, a żeby zdobyć te trzy miliony, no też bym musiał dużo się naczekać. No więc moja rodzina huge'ów się powiększyła o jednego goblinka, także zerknijcie sobie, tak to teraz wygląda.
No ale tak jak mówiłem wcześniej, ciężko, naprawdę ciężko, także kto chce, jak najbardziej może próbować. Są sposoby, na których mimo wszystko na razie jeszcze da radę zarobić, na przykład kopalnie i tutaj wam, tutaj wam się wyświetli w prawym górnym rogu przejście do filmiku z kopalnią, także tam jeszcze naprawdę można ładnie zarobić, polecam, to jest dobry sposób. Wędkowanie też jest gitarka, także te dwa sposoby dają radę, ale inne rzeczy, jeżeli nie macie naprawdę dobrych petów, no to jest masakra. No nie polecam tej gry dla graczy free to play w tym momencie, bo jest naprawdę masakra i powtórzę to jeszcze kilka razy, nie tylko dzisiaj. Pewnie za każdym razem, jak będę w to grał, jest naprawdę ciężko, będzie tylko ciężej dla nowych graczy, także zastanówcie się dwa razy, czy chcecie grać w tą grę, czy jednak inną. Z mojej strony to wszystko, no żadnego dobrego słowa dzisiaj <laughs> nie powiem, oprócz tego, że mam nowego Huge'a. Mam nadzieję, że będę miał <laughs> kolejnego Huge'a, chociaż ciężka sprawa. No ale nie zapomnijcie zostawić subika, <laughs> jeżeli odcinek się podobał. No i widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> Trzymajcie się, hej!